Okej, widzę straight to the point. Ale się wkurzyła, nie dziwię ci się. Wow, uspokój się. No, Jezus, jeez. Jezus Maria. Ech, dlaczego? Dlaczego to zrobiłeś? Czy to z powodu jakiejś osobistej krucjaty? Wasz gatunek już nas tu uwięził, wygraliście. Nie rozumiem tego. Ech. Chujin przez ten cały czas miał rację. Ludzie chcą nami rządzić, kontrolować nasze życia. Nawet gdybyśmy znowu się uwolnili, znowu rozpoczęliby wojnę. Gdybym tylko tu została i nie uciekła, mogłabym ochronić... Koniec gadania. Starolo był jedynym przyjacielem, jaki mi pozostał. To, co zrobiłeś, jest niewybaczalne. Ach, a teraz zaznasz bólu, który sam powodujesz. Okej, nie dziwię ci się. Dobra, bijmy się z nią, no bo... Ja mam tą nową amunicję, muszę się jeszcze nauczyć z niej strzelać, a... Okej, to nie wygląda na trudny atak. Mam pół HP. <laughs> Najgorzej. Dobra, no, zaśmisłem. Co jest? Ja się w ogóle muszę nauczyć jej ataków. Ale ona mnie ura, Jezus Maria. Walka trwa. Dobra. No. Muszę się nauczyć strzelać i unikać jej ataków. Fura się, odpuść sobie, zostaw mnie. <laughs> No nie. Ale mnie zmasakrowała. Jezus Maria. Czy wszechmocna Clover właśnie spotkała kogoś na jej poziomie? <laughs> Jeszcze ty mi dowalasz? Z pewnością nie. No, bardzo dobrze. Dobra, jeszcze raz. Tutaj wiem, że muszę tego uniknąć. Tego nie mam pojęcia, jak w ogóle uniknąć. Chyba najprawdopodobniej muszę skręcać w lewo i prawo. Okej. No nie, chyciła mnie! Ach, najgorzej. Z tego co widzę, ona ma w ogóle ataki. To sobie skipniemy, które mi obniżają maksymalną ilość HP, co mnie bardzo niepokoi. Dobra, bijmy ją. Na szczęście już w miarę ogarnąłem, jak działa Glass Ammo. Spoko, plus 2 HP, bardzo mnie to cieszy. Ała, no nie! Muszę się nauczyć w ogóle kolejności, bo z tego co widziałem, jej ataki się powtarzają. Dobra, następna salwa szkła, okej. No dobra, teraz o wiele lepiej mi idzie. Okej, dobra. Dobra, tutaj muszę... Kurde, kręcenie kółek na niewiele się zda. Będę musiał coś wymyśleć na tamten atak, a na razie muszę się tutaj skupić na atakowaniu. O, i patrzcie, nie za każdym razem to mnie leczy. Muszę idealnie klikać w środek, żeby mnie uleczyło. Ale ten atak jest trudny. Ach, masakra. No nie, najgorzej na świecie. Dobra, wpatruję się w moją duszę. Bijmy ją dalej, bo jak na razie to wszystko nie wygląda na coś zbytnio trudnego. Wystarczy się po prostu wyuczyć jej ataków i tyle. O Boże, tego nienawidzę. Totalnie mój refleks is dead tutaj. Totalnie.
Boże, nie ogarniam, ja muszę na wyczucie i tyle. Dobra. Atakujmy ją. Okej, okej, okej. Spoko, spoko. Dobra, udało się na szczęście. A co to jest za atak? Aha. Dobra. To nie wygląda na trudne, tylko wystarczy się skupić i mniej więcej unikać tych kwiatków. Piasek wiruje wokół ciebie. <laughs> No cóż, nie dziwię się, właśnie straciła najlepszego przyjaciela, czyli jedyna osoba, której jej została. Okej. Wyskakujące kwiatki z ziemi to jest zła rzecz. 5 HP, masakra. Dobra, bijmy ją dalej. Powiem wam, że się trudno komentuje jednocześnie walcząc z wkurzoną lisicą. Co to jest? Ja to widziałem w Pacyfiście podobne! What is this? <laughs> O nie, ona będzie wielkim problemem. Dobra, wygląda na to, że jestem chyba w tym samym momencie, ale nie jestem tego pewny, po życiu na pewno. Dobra, ale jestem na pewno atak wcześniej. <laughs> Dalej nie ogarniam tych kwiatków. Dobra, okej. Mamy jeszcze dużo życia, mamy jeszcze dużo życia. Bijemy ją dalej. Muszę sobie regenerować HP. Przydałoby się to na pewno. Tutaj mamy teraz ten atak. Skryjmy się tutaj, bo właśnie był tutaj ten laser. Za tym filarem, okej. Wow. Dobra. A jakkolwiek źle mi to poszło, to wiecie, wciąż żyję. Okej, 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 spoko. Zaraz masz pół HP w ogóle, koleżanko moja tutaj. <laughs> Dobra. Muszę się skupić. Na szczęście ten atak mam w miarę ogarnięty, on nie jest jakoś trudny. Dobra, bijemy cię dalej, po prostu musisz umrzeć. Okej, mam nadzieję, że tym razem mi się odnowi. Tak, odnowiło mi 2 HP. No nie, zatrzymała mnie. Najgorzej, no ale ja się tu daję robić jak dziecko małe, najgorzej. Czyli po prostu jej ataki się powtarzają, ona ma pulę ataków do wyuczenia i tyle. Chociaż tyle. Wiecie, szukam pozytywów i tak dalej. Wow, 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 wow. Dobra. O, ej, nie dostaję? Co jest? Ej, co? XD. XD. <laughs> Muszę po prostu stanąć w tamtym rogu. I tyle. Dobra, lecimy z nią. Czy ty masz drugą fazę? What the fuck? O mój Boże. O Jezus Maria, czyli wygląda na to, że nasza zerowa ma drugą fazę. Ech. Wiecie co? Teraz mi się coś przypomniało. Witaj z powrotem. Wiecie co? Bo mi się teraz przypomniało, wiem, że pewnie w poprzednim odcinku naspamiliście mi i bardzo wam za to dziękuję, ale ja chyba ominąłem Flinta, bo miałem go w poprzednim podejściu, sobie teraz tak przypominam.
I chyba on zadawał o wiele więcej, bo z tego co teraz widzieliście, 2 HP leczenia to jest niewiele za możliwość szybszej jej eksterminacji, więc chyba wolę więcej damage'a niż to leczenie, bo no widzicie, później te ataki są o wiele trudniejsze i im dłużej ją biję, tym mam większą szansę na oberwanie, co mi samo w sobie zabiera o wiele więcej niż tylko HP, bo też zabiera mi max HP. Pośród tej sterty kamienia zauważasz ciemny, wystający kamień. Czy go wziąć? Okej, zdobyłeś krzemień. Co to jest? Amunicja krzemieniowa. Amunicja atak 9. Zakurzona czarna skała może być przydatna w walce. Przecież to jest o wiele więcej niż glass ammo, czy nawet te lodowe pociski, więc sobie to założymy. Możesz tym rozpalić ogień. I wróćmy się do naszej ceroby. Jakbym stanął tutaj z góry, to byś mnie mogła trafić? Patrzcie! Nie no, no way. Wystarczy się tylko nie ruszać, Jezus Maria. I teraz się muszę nie ruszyć, dobra, na dół. Ach, jeszcze o tym, ale fajną taktykę wymyśliłem, dobra. Okej, spoko, ty tam sobie płacz, że nie masz już nikogo. Ile to zadaje damage'a? Aha, inne pociski teraz widzę, że są, no nie dziwię się. O nie, ostatniego nie trafiłem, 39, ale ja dużo nie trafiłem, więc w sumie się trochę nie dziwię. Zaraz sobie sprawdzimy jeszcze raz. Tylko ominiemy sobie ten atak, to z pewnością. Dobra, następne tutaj pociski muszą polecieć w Cerobę. 51, no to jest dużo, patrząc na to, że wiecie, nawet nie starałem się jakoś w środek trafiać, więc obstawiam, że koło 70 będzie max atak. Kurde, muszę dłużej czekać. 43, ale no jednak widzicie, to jest o wiele silniejsza amunicja. I też widzę, że te ataki kwiatkowe mają inne patterny, w których mogą mnie trafiać, więc muszę też sobie na to zwrócić uwagę. Dobra, teraz się muszę skupić, żeby trafiać w środki. 63, patrzcie, o wiele więcej bije to ammo. Dobrze wiedzieć, kurde. Masakra, jestem to strasznie słaby. Dobra, jedyne co to tylko to przetrwać. No, nie ma nadziei, no cóż. O nie, nie trafiłem, najgorzej! Dobra, tutaj kwiatek. Ten obracający się. Naprawdę, trudno się to komentuje i jeszcze próbuję atakować ją. Jeszcze trzeba się skupiać, żeby dobrze ją atakować. Okej, 51 damage'a. No nie, nie spodziewałem się tego. W sensie zapomniałem o tym ataku. Dobra, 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 dobra. Okej, uniknęliśmy, na szczęście. Zaś ściera pot. No nie, nie trafiłem. Najgorszy atak. Nadal nie wiem, jak go uniknąć, więc tutaj na pewno oberwę.
No nie, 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 nie. Please, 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 don't kill me. Muszę się o wiele bardziej spocić. A wiecie, co jest najgorsze? Że jest jeszcze druga faza z tego, co widziałem. Oh, god damn it. Dobra, więc jestem prawdopodobnie w połowie jej HP, też nauczyłem się paru technik. No, powiedzmy, zobaczymy, na ile się one zdadzą. Stwierdziłem, że przed jej drugą fazą fajnie byłoby się wyleczyć, więc przed chwilą to zrobiłem, bo jej druga faza zaczyna się dokładnie teraz, w połowie. Dobra, na spokojnie, to jest już koniec jej ataku. A ona wyciera pot ze swojego czoła. My się uleczymy. I muzyka przyspieszyła. No i zaś muszę się nauczyć tych jej nowych ataków. Ale z tego, co widzę, to ona ma po prostu przyspieszone ataki <laughs> i lekko zmodyfikowane. No nie trafiłem, masakra, 19 damage'a. Co jest? Czemu ja obrywałem? O, patrzcie! Jak dotknę ramki, to mi obniża HP! O Boże! Najgorzej! Dobra, klepiemy ją. Nie możemy się teraz poddać, ona musi umrzeć! 63 damage'a otrzymała. Okej, tego nie było. Tutaj muszę się wolno ruszać po prostu i nie dotykać tej ramki. No nie! Okej, bijemy ją dalej. Na szczęście, okej. Mamy troszeczkę HP, 51. What? What is this? Co? Okej, to jest to samo. God damn it. Kurde, trzeba ją dalej klepać, nie możemy się poddać. I 63 HP. Patrzcie, jak ona wygląda, jaka zmasakrowana. Dobra, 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 dobra. Uff, no nie, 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 nie. Ale słuchajcie, jest progres. Jest progres, bo już miała loa, więc... Dobra. Okej, mam drugą fazę, mam full HP na szczęście. Ale nie powiem wam, że nie oberwałem, bo oberwałem tylko, że się leczyłem. Okej, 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 dobra. Na spokojnie, już byłem parę razy w tej fazie, tylko wam tego nie chciałem pokazywać, bo umierałem. Okej. 50 HP, na spokojnie, damy radę, damy radę. We can do this! Ja wam mówię, minąłem się z powołaniem, powinienem być jakimś coachem motywacyjnym. <laughs> Dobra, bo już głupoty zaczynam gadać. I głupio obrywam. Dobra, bijemy ją dalej. Okej, okej, okej. Nie idzie mi aż tak źle, nie idzie mi aż tak źle. 55 HP. O, zapominam cały czas o tym ataku. Najgorzej. Dobra, dobra, dobra. No nie, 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 zapomniałem o tym, że nie mogę się opierać o tą ramkę. Nie ma nadziei. Czy chcę się leczyć? Nie, nie chcę się leczyć. Musimy ją bić dalej, aby ją jak najszybciej ją przejść. Teraz nawet nie ma sensu się leczyć, no chyba żebym miał mało HP. Dobra. Tutaj ogarnąłem fajnego spota, że można tego fajnie uniknąć. Okej, okej, nie ruszę się. No nie, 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 nie. I tutaj muszę się ruszyć, spoko. 30 HP. Ona ma już o wiele mniej tego HP, więc myślę, że może mi się udać, tylko muszę się skupić, to na pewno. No nie, nienawidzę tego ataku.
Dobra, dobra, dobra. No nie, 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 nie o ramkę, nie o ramkę. No, już tu siedzę 2 godziny. <laughs> Obleczymy się, łzy latte, dobra. No nie! Nie, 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 nie. Stres na mnie bardzo źle działa, nienawidzę go. Dobra, udało mi się uniknąć pod koniec. Bijemy ją dalej. Okej. Z mojego six shootera. Okej, dobra. Na szczęście to nie jest trudne, tylko wystarczy... Powiedział, nie jest trudne, oberwał. Najgorzej. Okej. Udało się to przeżyć bez większych ran. Już to pewnie powiedziałem dzisiaj bardzo dużo razy. <laughs> Nie, nienawidzę tego ataku, proszę, nie. Nie, nie. Nienawidzę tego ataku. Nie, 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 nie. No nie, proszę. 13 HP. No nie, odpuść se. Dobra, mam leczenie, uleczmy się. Okej. Ten atak lubię, tylko wystarczy umieć go ominąć. <laughs> Czy zawsze jak powiem, że lubię któryś atak, to muszę na nim oberwać? <laughs> Dobra. Masz już mało HP, giń! No nie, no nie. Okej, okej, dobra, tutaj wystarczy się tylko skupić i wszystko będzie dobrze. Okej, okej, dobra, tylko teraz dobrze wymierzyć broń i będziesz martwa. Ej, patrzcie, da się oszczędzić, ale nie, nie zamierzam ryzykować, że skończę podobnie jak w walce z Sansem. Jest! O Boże, tak! Masakra. Spójrz. Spójrz na mnie, tchórzu. Spójrz na owoce swojej pracy. Czy to cię uszczęśliwia? Może gdybym błagała o litość, sprawiłoby to, żebyś się poczuł źle z powodu swoich działań? Nie. Kiedy już nas wykończysz, mam nadzieję, że się udławisz pyłem, który wypełnia powietrze. A w międzyczasie idź do piekła. Ach, na razie ty poszłaś. 1500 expa. Boże, pierwszy z trudniejszych przeciwników. Mówiąc całkowicie szczerze, dobra, zwiedźmy sobie to, bo mogą być tu fajne itemki. Gdzie jest 55? Czy oni też są ewakuowani? Zobaczmy w ich domku. Nie, nikogo tu nie ma, czyli ewakuowała wszystkich. Dobra, zobaczmy sobie tutaj do tego szpitala. Nikogo nie ma. Brudna komoda. Brudna komoda. Czyli nic tu nie ma. Stolik. Okej, dobra, zobaczmy sobie, co jest w salonie. Okej, no oczywiście nikogo nie ma, nie dziwi mnie to. Ale nikt nie przyszedł. Ukradłeś 100 golda z zalady. Dobra, weź. Woda lodowa. Dobra, weźmiemy wszystko. Czy ja mam nieskończoność wody? Już myślałem. Dobra, weźmiemy wszystko, bo może się później przydać. O, 30 HP leczy.
No, całkiem dobre leczenie. To wyjdźmy stąd i rozejrzmy się, może kogoś... Co ty tu robisz? Nie zrobię ci drinka, jeśli tego chcesz. Wiem, co zrobiłeś, naiwny głupiec. Próbowałem go ostrzec. A Ceroba? Przegrała z tobą? Musisz się teraz czuć, jakbyś miał wielkiego farta. Nie ma we mnie nic poza nienawiścią, ale wiem, że nie miałabym szans z tobą. No, chociaż ty myślisz. Więc jestem tutaj, zamknięta w sobie, podczas gdy wszyscy inni... A, powiesz coś więcej? No powiedz. Gdzie są inni? Jeśli nie zamierzasz mnie zabić, pozwól mi w spokoju opłakiwać moją rodzinę. Star był dla ciebie tylko celem, ale był większym bohaterem niż ty kiedykolwiek będziesz. A teraz wynoś się z mojego salonu. Dobra, więcej mi nie powiesz, bo wiesz, że jakbyś podniosła na mnie rękę, skończyłabyś podobnie jak Ceroba. Ale muszę jej przyznać jedno, że to była naprawdę trudna walka i się cieszę, że już ją przeszłem i mam ją za sobą. Tymofiesty again. O, śpiewy salonowe. Okej, ci są nieposzukiwani. Nie, nie ma mnie tu. O, jakaś wielka szkoda. Myślałem, że będę. Dobra, no. Nic tu więcej nie zdziałam, nic tu więcej na pewno nie zobaczę. Okej, wejdźmy sobie tutaj. Aha, tutaj nie ma tego gościa, z którym mogłem pograć w giereczkę. Tylko trochę gumowych granulek. <laughs> Okej, okradnijmy sobie sklep z bronią, ale nikt nie przyszedł, ukradnij. Jest safe z otwartymi drzwiami. Jest pusty. O, nic nie zostawiłeś. Proch strzelniczy, srebrna amunicja i fantazyjna kabura. I White Revolver, jego nie mam, no bo on tam leżał. <laughs> Jesteś zbyt młody. Dobra, weźmiemy sobie gunpowder. Wszystko weźmiemy sobie, tylko muszę to odłożyć do swojej torby międzywymiarowej. Dobra, dobra, na razie to odłóżmy i sobie po prostu zostawimy 3 ice water. Leczę 15 HP, dobra. 3 ataku, 8 defa. Silver ammo to jest shit, a to 8 defa to jest chyba o 1 więcej, więc sobie to założymy. Tak, 7 def, 7 mi to daje, więc zawsze coś lepszego. Z dumą wyposażasz się w fantazyjną kaburę. Jesteś teraz gotowy na wszystko. No, super, super. Steel buckle, no to jest gorsze. Myślałem, że będę mógł niego sprzedać, no ale niestety się nie udało. O, tutaj coś było jeszcze wartościowego. Zepsuty naszyjnik. Bezużyteczny. Aha, to mi dało do myślenia, bo chyba później u nikogo się nie dało już nic sprzedać. Chyba tak. Myślałem, że skomentujesz to. No niestety nie skomentowałeś całej mojej walki z lisicą. Dobra, chodźmy sobie wyżej. Co to jest? Czy chcesz wziąć przyjacielskie pestki? Zdobyłeś przyjacielskie pestki. Flowey? Atak 11? Dowód więzi między tobą a twoim najlepszym przyjacielem. Czemu mi tego nie dałeś przed walką z nią?
Dobra. Załadowałeś przyjacielskie pestki do swojej broni. Jak bardzo mnie to cieszy. Dobra, flint sobie schowamy, bo chyba mamy nieograniczoną ilość miejsca. I idziemy sobie tutaj do farmy Starla. Ty dalej mi nic nie powiesz, wolę jednak zapisać giereczkę. Okej, no i jesteśmy. Czy kogokolwiek tutaj znajdziemy? Czy wszyscy są ewakuowani? Nie. Zakurzony wieszak na ubrania. Dobra, a tutaj? Piec jest jeszcze ciepły. No tak, bo wszyscy się ewakuowali. Czy znajdę cokolwiek wyżej? Zaraz się przekonamy. Zdjęcie dwóch potworów, których spotkałeś. O, jakaż mi wielka was szkoda, koledzy. No cóż, żegnajcie. Jesteście teraz tylko w postaci tego zdjęcia w tym podziemiu. Dobra, to jest zamknięte. Nie ma tutaj nic przydatnego. Właśnie, pamiętacie, bo tu była piwnica z lewej strony. Słyszę szepty dochodzące z piwnicy. A, chyba już wiemy, gdzie są wszyscy. Ale chyba nie mogę nic z tą informacją zrobić. Przynajmniej tego, co bym chciał zrobić. No cóż, niestety. Clover wygląda na to, że nie zarzyna wszystkich jak Frisk, tylko wszystkich, którzy wejdą mu w drogę. No dobra, no. Chodźmy wyżej. I tego jestem właśnie ciekaw. Przecież Ceroba to otworzyła. Hejka! Zwykłe potwory to jedno, ale ta lisica, którą właśnie zabiłeś, to kawał roboty. <laughs> No, zgadzam się. Jeśli ją pokonałeś, Asgore nie ma szans. Ha, zwykły potwór silniejszy od boss potwora? Ciekawe. A teraz? A co teraz? A, nie jestem pewien, jak otworzyć te drzwi. <laughs> Co to pomogło? Co jest? No way. Ach, z pewnością to zadziałało. Widzimy się z przodu, Clover. No, do zobaczenia, Flowey. Wejdziemy sobie do środka, oczywiście po tym jak sprawdzimy, czy tutaj na pewno nie ma nic, co mógłbym sobie wziąć. Nie ma nic, no to wchodzimy do Steamworks.